What's up, Fox? W dzisiejszym odcinku będziemy robić pochodnie szwedzkie. Różne modele, różne wersje z różnego drewna i zobaczymy, które są najlepsze, a co najlepsze, to że one samoczynnie podtrzymują płomień. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Zanim jednak przejdziemy do tematu naszego odcinka, to jak wiecie, jestem w trakcie składania projektu Gemini, czyli w pełni funkcjonalnego pancerza Ironmana. I tak partnerem dzisiejszego odcinka jest STS, polski legalny bukmacher. Ze względu na mistrzostwa rusza on z akcją Wygraj Mundial. Akcja składa się z 5 etapów, każdy wart 100 zł. Po wykonaniu ich łącznie możecie zgarnąć 5 stówek. Szczegóły są na stronie sts.pl, ale cała akcja dostępna jest tylko dla klientów STS. Jeżeli jeszcze nim nie jesteś, to klikaj w tę kartę, która tutaj u góry się wyświetla, lub zajrzyj do opisu filmu, gdzie wrzucam mój reflink. Sponsor przygotował specjalny kod FOX, po wpisaniu którego możecie zgarnąć aż 1560 zł. Czemu aż tak dużo? Ponieważ STS przy trzech pierwszych wpłatach daje bonusy aż do 1500 zł. Dodatkowo jeszcze są inne akcje, które podnoszą tę wartość o 6 dyszek. Oprócz tego pierwszy zakład do 100 zł macie bez ryzyka, czyli załóżmy obstawiacie mecz Polska z Meksykiem, obstawiacie, że Polska wygra. Jeżeli kupon wejdzie, no to zgarniacie większą pulę. No jeżeli generalnie Polacy przegrają ten mecz, no to bez ryzyka stówka wraca do Was. Oferta przygotowana jest tylko dla osób pełnoletnich i dostępna na stronie sts.pl. Aha, no i pamiętajcie o kodzie FOX. Wracajmy do budowy naszych pochodni. Całą przygodę musimy zacząć od wybrania drewna, a konkretnie to takich pieńków, kołków, zwał jak zwał. I czy wybierzecie drewno iglaste, jak w tym przypadku, czy liściaste, jak w tym przypadku, moim zdaniem nie ma to jak najmniejszej różnicy. Jest tylko jeden bardzo ważny szczegół, to jest to, że to drewno musi być mega suche. To jest naprawdę leciutkie. Widać to po tych spękaniach, że jest to mega suche drewno. Dla testu zrobimy i z liściastego, i z iglastego i porównamy, co jest lepsze. Tylko że no wiecie, to też nie jest tak do końca, bo można powiedzieć, że zamiast używać bodajże chyba dębu, mógłbym użyć brzozy albo no nie wiem, jakiegoś innego drzewa, tak, klonu czy cokolwiek. No ja mam jak mam, zobaczymy, jak nam wyjdzie i stworzymy dwa rodzaje właśnie tych pochodni czy ognisk, zwał jak zwał. Zacznijmy więc od pierwszego etapu, a do niego będziemy potrzebować piły. Teraz czy będziecie używać elektrycznej czy spalinowej piły, to nie ma znaczenia, bo to chodzi tylko o to, aby po prostu to pociąć. Ja tutaj w ramach testu chciałem akurat nie tę piłę, tylko tutaj taką małą przetestować. Potem użyjemy jej w dalszej części naszego odcinka. A to dlatego, że To niby ma służyć do cięcia gałęzi, a ja też ją przetestuję, no bo albo zepsuję, albo przetestuję. Jeżeli mielibyście gotowe pieńki, tak jak w tamtym przypadku, to nie musicie używać, nie musicie jakby, no wiadomo, ciąć tego na kawałki, aby przygotować nasze drewno, ale ja tak nie mam. I teraz akcja jest taka, że utnę gdzieś tutaj, w miarę równo, aby to się nie przewracało, a następnie przez środek. Jadymy! Teraz tutaj po takim cięciu możecie zwrócić uwagę na jedną rzecz, a mianowicie, że to drewno w środku, to drzewo, tak, jest po prostu suche. To jest po prostu suchutkie, nie wyleciała tutaj żadna woda i to jest bardzo dobry znak, bo dzięki temu wiemy, że w środku, to co nas najbardziej interesuje, no bo pochodnia będzie się spalać od środka, jest suchy nasz materiał. Zresztą zobaczcie, to jest po prostu wiór. No i tym oto sposobem mamy dwa takie ładne, suchutkie kołeczki. Ja je tu jeszcze troszeczkę odciąłem, żeby one jednak były no, równiutkie, no w miarę równe. Natomiast teraz tak, zrobimy pierwszy patent, czyli będziemy musieli naciąć nasze drewno o, w taki sposób. Też możemy użyć czy takiej po prostu pilarki, ale ja użyję o tego małego wariata Worksa, to jest ta sama firma, co mam tego robota i co jest spoko, że te akumulatory wystarczy tylko przepiąć i to wszystko pasuje, tak? No i dobra, teraz mamy wycięte w tę stronę kreskę, a teraz musimy wyciąć kreskę w tę stronę. Jak wejść głęboko? No im głębiej, może z tej strony, im głębiej wejdziecie, tym nasza pochodnia będzie się po prostu palić dłużej, ale trzeba tak te z 15 cm tutaj na dole zostawić zapasu. Dobra, mamy więc wydziabany taki iksik i teraz następny etap jest taki, że możemy to albo zostawić, albo trochę pomóc temu drewnu, żeby się rozpalić. Po prostu chodzi o to, aby tutaj w tym środku troszeczkę jeszcze wydziabać więcej, po prostu no, o, w ten sposób robiąc piłą. No, mając teraz tutaj taką większą dziurkę, będziemy mogli w tym miejscu łatwiej rozpalić. Zrobiłem więc na jednym systemie już dwa kołki. Liściasty, iglasty, znaczy no nie kołki, kołek to jestem ja, tylko nasze pieńki. W środku wyżłobiłem w obydwu te takie dziureczki Mały, ale wariat, tak to zdefiniuję. Natomiast do cięcia drewna on się nie nadaje, znaczy inaczej, może nie tyle co do cięcia drewna on się nie nadaje, tylko do cięcia takiego drewna, to jest wymyślone do cięcia, do przycinania gałęzi. Też ma taką przedłużkę, że można ciąć wysoko. Spoko urządzenie, malutki, lekki, ale wracając do naszych pochodni. Ten system rozpala się od góry, po to, aby ten płomień zszedł sobie powoli tam środkiem na dół. Natomiast przejdźmy teraz do kolejnego systemu, a do niego będziemy potrzebować wkrętarki i wiertła. Tak jak w poprzednim przypadku będziemy rozpalać od góry, tak w tym przypadku będziemy tworzyć coś na rodzaj komina, że tak powiem. A mianowicie będziemy musieli wywiercić dwie dziury. Jedną pionowo w ten sposób, a drugą poziomo w ten sposób, po to, aby stworzyć w środku taką literę L i zasysając stąd powietrze, górą będzie nam się tworzył taki no prawie że piecyk rakietowy i naprawdę to ma dość, no potrafi się to nieźle rozkręcić. Jedna rzecz jest tylko taka, że musicie wybrać największe wiertło, jakie macie, no i wiercić się w miarę prosto w tę stronę i tutaj, aby po prostu to ładnie się wszystko połączyło. Dobra, dziurę mamy wyrypaną, wchodzi mniej więcej tyle. O, czyli tak jak chciałem. Przy końcóweczce. Pracę przy obróbce drewna mamy, można powiedzieć, że zakończone, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ oprócz tego, że to ma służyć jako pochodnia i dawać jakieś tam ciepło, to może też służyć jako taki piecyk rakietowy i w jaki sposób to skonstruować? Jeżeli mamy górę prostą, tak jak załóżmy w tym przypadku, no nie do końca, ale jednak, to powietrze, ponieważ będzie się dostawać tutaj przez te szczeliny, możemy po prostu garnek położyć o, w ten sposób, no, biorąc pod uwagę, że to ma być proste, żeby nam nie zjeżdżał, no tu jeszcze jest git, tak? Natomiast w tym przypadku, gdybyśmy o tak położyli nasz kubek, nie mam większego, żeby to sprawdzić, to byśmy po prostu zatkali nasz komin, a tak nie może być, więc możemy to troszeczkę oszukać, a mianowicie wziąć sobie 3 gwoździe, 4 gwoździe i wbić je po prostu po bokach. Wbijając nasze gwoździe, możemy też troszeczkę naprostować nasze krzywe ścięcie. No i o, w taki sposób mamy skonstruowany prowizoryczny ruszt. Tylko teraz zobaczcie, ja mam mały kubek i po prostu te gwoździe są wbite bardzo blisko środka, co ograniczy nam czas palenia. Ale przetestujemy sobie, jak po prostu szybko nam się zagrzeje tutaj woda. Dobrze. Teraz trzeba będzie to w jakiś sposób rozpalić. Do tego posłużą mi no takie pociupane, malutkie, suchutkie, bardzo suche kawałki drewna. Najlepsza by tutaj była taka sztabka smolna, <laughs> sztabka. No takie smolne są sztabki i one się palą no, zajebiście. Natomiast u mnie to zasymuluje, o, takie coś, to są podpałki do kominka. Ja sobie tam powtykam, tylko że też nie za dużo, szczególnie w tym przypadku, aby nie zatkać tej dziury.
No, żeby był cały czas przepływ powietrza, no bo to jest najważniejsze. Dobrze, ja to zrobię i widzimy się już na zewnątrz, będziemy rozpalać. Zaaranżowałem sobie tutaj taki mały kącik i mamy tak, pierwsze dwa z nacięciami, kolejne dwa mamy z tym przepustem. Generalnie mam ze sobą kamerę termowizyjną, aby sprawdzić, w jaki sposób się to rozpala, ile daje ciepła w stopniach oraz jak rozchodzi się to ciepło, bo o co chodzi? Zasada jest taka, że na zewnątrz tu powinno być to zimne, no może nie w tym przykładzie, ale w tym na pewno, i nie powinno nic się dziać z podłogą, na której się palą te pochodnie, tylko powinno ciepło iść jakby do góry. O, zobaczcie, jak ładnie górą już leci powietrze, płomień. Już wam pokazuję, w jaki sposób każda działa. Zobaczcie, ta się rozpala od góry, ta się rozpala od góry. Tu trzeba tylko podtrzymać przez parę minut temperaturę. Ta się tam rozpala od dołu, również ta, zobaczcie. Ogień jest na dole, dokładamy z tej strony, ale tylko przez chwilę po to, żeby to rozpalić. Włączyłem stoper, będę tutaj powoli to kontrolował, dokładał i w momencie, kiedy już samoczynnie się będzie podtrzymywał płomień, wtedy zobaczymy, ile to zabrało nam czasu rozpalenie tych pochodni. No i mniej więcej będę też robił takie pomiary w trakcie, zobaczyć, czy to się szybciej rozpali, czy te się szybciej rozpalą. Słuchajcie, mamy faworyta, to jest ten tutaj, 13 minut 15 sekund. Ten jeszcze się rozpala. Te tutaj już widzę, że zaczynają wchodzić do środka ten płomień. Natomiast w tym przypadku chyba dlatego on się najszybciej rozpalił, ponieważ jak zaczęło się rozpalać, to zauważyłem, że tu jest takie pęknięcie. Im bardziej się to rozpala, tym to <laughs> pęknięcie się poszerza i po prostu dostaje powietrze od dołu oraz od boku. Ten faktycznie dostaje tylko od dołu, ale jak tutaj przyłożę rękę, zaczyna być naprawdę ciepło. I zaczyna już tam coś się powoli rodzić. Widzicie, skacze taki płomień. Czyli po prostu się rozpala, tak? Najwolniej nie wiem, czemu rozpalają się te, a powinny mieć najwięcej ciepła. To też jest kwestia taka, że ja to robię pierwszy raz, nie jestem specjalistą i może po prostu coś źle robię, co nie? No ale generalnie działa. Zmieniłem zakres temperatur, który się właśnie wprowadza w kamerze, ale tutaj zaczyna już się dziać magia. Zobaczcie. Robi się taki faktycznie komin. O, dobra, kamera skończyła. Sprawdźmy teraz, jaki mamy temperaturę płomienia w najwyższym punkcie. Pokazuje tutaj na wlocie i pokazało 600 stopni na wlocie, widzicie? W lewym górnym rogu ekranu i w tym miejscu, o, czerwona ikonka wskazuje najwyższą temperaturę. Minimalna jest prawie 1 stopień i to są gdzieś te płytki tutaj pewnie. Tutaj na dole to, co widzicie, takie jasne, że niby ciepłe, to po prostu wypadło ze środka. Zobaczmy jak te.
480 stopni. Było najwięcej, ile udało mi się zanotować w tym przypadku. Tutaj zobaczmy. Maksymalnie przez chwilę pokazało 600, ale ten pomiar, co tam jest widoczny max, to chociaż o teraz go będzie widać, max, to jest z naszej pierwszej pochodni. Maksymalną temperaturę osiągnęliśmy w tym modelu, ale wynika to moim zdaniem z tego, że jest to połączenie tego oraz tego, ponieważ tutaj jest z boku pęknięcie. Tu było 600 stopni, no mniej więcej tutaj koło tam chyba 400 z tego co kojarzę. Natomiast tu już zaczyna mi się to podobać, bo zobaczcie, co się tworzy. Tworzy się cug. Tu się zrobił taki komin, żar leci, płomień leci do góry pionowo, a tutaj on się rozchodzi tak jak w tym przypadku. One już wszystkie działają autonomicznie, <laughs> czyli po prostu nic z nimi nie trzeba robić, bo one będą się palić już samoczynnie, chociaż kropi taki delikatny deszcz. Jeszcze zrobimy jeden pomiar za chwilę kamerą termowizyjną na innym trybie, ale teraz postawię tutaj kubek. Pełne rozpalenie zajęło no niecałe 19 minut, ale mówię czterech naraz, tak? Dobra, robimy resetuj, start i teraz postawimy nasz kubek, żeby się nie poparzyć. Ciach. No i teraz zobaczymy, w jakim czasie jest w stanie zagotować naszą wodę. Teraz zmieniłem tryb i mianowicie to, co jest białe, to jest ciepłe, to, co jest czarne, to jest zimne, po to, aby wam pokazać, w jaki sposób roznosi się ciepło, rozchodzi się ciepło. Co tam widzicie takie w oddali, to są po prostu smugi tego ciepła. O, zobaczcie, jak ono ładnie się rozchodzi do góry. Tego nie widać normalnie w obiektywie. Ciach. Proszę. A jak przyłożymy, to zobaczcie, jak rozchodzi się ciepło. I co chciałem tutaj sprawdzić? A to mianowicie to, że zwróćcie uwagę na ziemię. Ona jest czarna, czyli jest zimna. Tutaj nawet kawałek tego pieńka jest czarny. W tym przypadku jest troszeczkę inaczej, bo zaczyna się, bo jest ta dziura na dole. Tak samo tutaj, ten jest najbardziej nagrzany. Natomiast ziemia jest chłodna. Jeszcze możemy przejść w inny tryb. O, ten. I zwróćcie uwagę, że na ziemi, no dobra, no tutaj jest nagrzane, bo wcześniej wypadły te, jak one się nazywają, kawałki drewna i też się odbija w kamerze po prostu światło. Zobaczcie. Te pachołki są, znaczy się te, no, te klocki, tak, nie, <laughs> jak to się nazywa? Pieńki. Tylko są gorące w tym miejscu, w którym jest płomień, a dookoła są chłodne. I żeby wam to udowodnić, to zobaczcie.
Spokojnie mogę tutaj przyłożyć rękę. To jest chłodne. Tak samo w tym przypadku. To w ogóle nawet nie czuję temperatury. Natomiast tu już jest już gorąco. A tu jak ładnie zrobił nam się taki płomień, widzicie? Normalnie to działa jak teraz jak jakiś palnik. Natomiast ta, no to ta jest połączeniem tych wszystkich. Ja gdzieś tutaj już czuję ciepło od tego modelu. Od w tej wersji. O! Zaczyna się coraz bardziej rozkręcać, słyszycie? To działa po prostu jak jakiś piec rakietowy. Natomiast muszę wam się do czegoś przyznać, a to mianowicie do tego, że robiłem to już wcześniej, tylko że mi nie wyszło i po prostu kręcę ten odcinek drugi raz. I nawet do tego stopnia, że spaliłem sobie wkrętarkę. No to zobaczcie tę scenę. Hej! Chyba spaliłem wkrętarkę. Leci z niej dym. Ale nie jest gorąco. Może jakiś dziwny dźwięk wydaje, słyszycie? Nie miała takiego dźwięku. Trudno! Życie! Tu się gotuje, o! <laughs> Muszę teraz poczekać, aż obiektyw odparuje. Ale gotuje się już tak porządnie. To ona już naprawdę no, na herbatę się nadaje. Zobaczmy, ile ma stopni. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale kamera pokazuje. No w sumie jest też para. Ponad 100 stopni, widzicie? Tam lewy górny róg. Dobra, muszę to teraz zdjąć. Zobaczcie. Bulgota. Ciach. Temperatura wody to jest 96 stopni. 90, 99 nawet stopni. Czyli mamy po prostu no, jakby wrzątek, tak? Tutaj jeszcze przeglądając no 600 stopni pokazało max na wylocie. Tutaj też 600 stopni, no bo jakby to już jest maksymalny chyba zakres pracy tej kamery. Paliło się to no jakieś 40 minut mniej więcej, od momentu rozpalenia mówię, tak? Nie, że zacząłem rozpalać i to liczyć. Te się palą cały czas. Natomiast wszystko ma swoje plusy i minusy. Jeżeli na przykład mielibyśmy to zrobić w lesie, no to nie wyobrażam sobie w lesie coś takiego szpącić w ten sposób, wiercić dziur. No jest to dla mnie po prostu niewykonalne. Raczej coś takiego, tak? Czyli właśnie przesiąść to na krzyż. To się rozpala szybciej, no to dlatego, że po prostu no, ta powierzchnia jest większa i szybciej dostaje cugu. Natomiast te palą się dłużej.
Na takie warunki domowe myślę, że to szybsze, znaczy wolniejsze, ale lepsze do zrobienia, dłużej się pali, no to o wiele prostsze, no tylko wystarczy piła, tak? Nie trzeba wiercić i kombinować. Ale jest klimacik i naprawdę jest przy tym ciepło. No już tutaj na nodze czuję jeszcze ciepło od tego. To też powinno się moim zdaniem palić dłużej. Ten płomień tutaj cały czas jest i ciepło ona daje, więc jakby czas liczy, bo ona po prostu działa. Nie ma po prostu aż tyle płomienia, gdzie jest tyle płomienia przy tych odrzutowych. Mam nadzieję, że mi widać głowę, bo zasłaniają jakieś tam wskazówki i na wyświetlaczu te wszystkie gadżety. Natomiast tak, chciałbym Wam za dzisiaj bardzo podziękować. Pamiętajcie, że cały czas jest jeszcze etap projektu Gemini, który będę publikował na swoim Instagramie Jakub Stankowski, do którego Was zapraszam. No i jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, a podoba Wam się to, co robię, no to dajcie suba. No i napiszcie w komentarzu czy na Instagramie właśnie, co byście chcieli, abym zrobił w kolejnym odcinku. Czy może coś takiego ogrodowego, coś na zimę jesiennego, czy może jakieś kolejne testy. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i widzimy się w następnym odcinku.